Dobra, moja podróż, moja podróż dobiegła końca autobusowa. Jestem przy hipermarkecie Auchan. Zaraz spróbuję kamerę obrócić. Nie, nie działa obracanie kamery. To tak wygląda. Tutaj też startują samoloty. I jest taki plan B zamiast Głodnego Mikoły, który już tam wcześniej widziałem. Zajrzę najpierw tutaj. Za mną się znajduje restauracja Odessa. Czarnomorska rybka. No może warto zobaczyć. A jak nie, to do Mikoły. Zrobimy obiad kombinowany, więc zaszedłem do restauracji Odessa. Niestety nie ma zupy rybnej o tej porze, ale wziąłem sobie odeską rybę, która się nazywa stawritka, smażoną z sosem tatarskim, tatarskim oraz coś do picia. To chyba wszystko. A potem do Mikoły jeszcze na chwilę. To jest właśnie stawritka, smażona stawritka. Strasznie głośno jest w tej restauracji. Mm, trochę większa od szprotki. Tutaj sos tatarski. No spróbujemy. W sam raz tyle, ile bym chciał. Tak wygląda okolica. Myślałem, że to będzie trochę ciszej, nie będzie tej muzyki, ale tak nie jest. <clears throat> Rybki były świeże, fajne, usmażone na chrupko. Zjadłem je z wyjątkiem głów. I ponieważ były świeże, to zdecydowałem się również na mm, mule. Na mule po francusku, z białym winem, czosnkiem. No po prostu to jest, jak jest świeży towar, to warto spróbować. Ta weranda tutaj, teraz ją dopiero budują, tak naprawdę nie jest czynna w większości, ale myślę, że to jest na lato. Fajne miejsce, naprawdę. Prawie jak na plaży. Przyszły małże z podpieczoną bagietką. Duszone, pięćset gramów to ma być. Może jest pięćset gramów, tak na oko. dwadzieścia złotych. Efekt jest taki, rzeczywiście były świeże, więc było warto. Natomiast um, może trochę tego białego wina, gdyby było więcej, się odparowało, byłoby troszkę bardziej kwaskowe, to byłyby lepsze. Ale poza tym nie mam żadnych zastrzeżeń. Taka gorąca przekąska. Jestem przed restauracją Hołodnej Mikoła, Głodny Mikołaj.
To jest galicyjska knajpa. Należy do grupy Kumpel. Ja już nie jestem głodny po wizycie w Odessie, ale się oszczędzałem, więc specjalnie tutaj spróbuję dwóch rzeczy. To jest głodny Mikołaj w środku. Dużo jakichś portretów, nie wiem czyich. Troszkę taki wystrój na przedwojenny, ale nie do końca. Bar. Zamówiłem hołodiec, czyli no, zimne nóżki, galaretkę oraz pierogi z kaszą gryczaną i z twarogiem, które bardzo lubię, które są dość rzadko w restauracjach. Ciekaw jestem, jak tu będzie wyglądała ich wersja. Tutaj mamy dwa rodzaje chrzanu do tego i ich własne piwo z browaru Kumpel. Galareta jest dobra. Jest wieprzowa, dość ma dużo czosnku i chyba trochę chrzanu w środku, nawet bez dodawania. I ma bardzo dużo mięsa, to nie są jakieś odpadki, tylko rzeczywiście mięso samej galarety, samego żelu jest tutaj niedużo. Ja sobie dołożę jeszcze chrzanu. Pierogi z kaszą gryczaną i twarogiem są całkiem smaczne. Trochę podobne do ruskich w smaku. Do tego jest śmietana i bardzo dobra, słodka, smażona cebulka. Ja sobie trochę dałem pieprzu i soli. Bardzo przyzwoita porcja. Centrum handlowe Leopolis. Takie najmniej egzotyczne, ekscytujące miejsce chyba z mojej wyprawy. Wygląda jak wszędzie, ale ma toaletę na przykład. Chcę tutaj tylko zajrzeć do Auchan, a właściwie na takie stoisko rybno-spożywcze, tak z ciekawości czystej. No jak widzicie, podobne marki w części Bershka, Adidas. No i oczywiście coś, bez czego się nie mogą obejść Ukraińcy. Musi być, nie wiem, co pięćdziesiąt metrów, czyli akcesoria do telefonów komórkowych, biżuteria. Auchan wygląda jak Auchan w Polsce. Jest rzeczywiście wielki. To nie jest Auchan mini. Teraz są nasiona w modzie. Wiosna. Z takich ciekawostek to to jest połączenie Auchan z Makro, czyli na górze jest wielki magazyn. I zobaczcie, jest taka domowa chemia, czyli płyn do mycia naczyń na wagę albo na objętość się nalewa i tak samo można sobie e, dla zwierząt kulki odmierzyć. No w świeżej ryby nie ma jakichś rewelacji, jest dużo żywej ryby, czyli jest jesiotr, e, szczupak i coś jeszcze, coś jeszcze było, ale jest dużo na przykład ryby na wagę wędzonej. Makrela, sajra, To nie wiem, co to jest. Sałaka. Ryba maślana. Się po prostu bierze i waży. I między innymi tutaj idę, żeby wam pokazać makrela, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ta makrela ma jakieś trzydzieści pięć centymetrów długości i pewnie waży z kilogram. Tak wielkie makreli w życiu nie widziałem.